Wyjmij selinkę, kurwa. Zapomniałem powiedzieć.
Ogień! Stój, stój! Chodź go, Mariusz, zamkniemy do góry z przodu.
Ogień.
Do przodu, Michał. No dawaj powoli. Czekaj, no.
Nie kop.
No dawaj.
Powoli. Nie kop.
Dawaj ze skosa tak.
<laughs> Zaraz będzie ze skosa nurkował na glebę. <laughs> Co tam się ma?
Ej, czekaj!
Nie kop, nie kop, bo już to ci nic nie da. Teraz go za dupę trochę. Dobra.
Kurwa, ty! Do tyłu!
Źle odpuścił, tylko nie do końca do tyłu.
Do tyłu kawałeczek daj.
Nie, zobacz, on już się...
Nie, bo mnie pochlapie, dawaj do tyłu.
Nie, to nic nie da, Mariusz. Marek, niech już nie kopie, trzeba go za dupę chyba wziąć, bo zobacz. O, o! O! Dawajcie go, dawajcie. Kurde. Mówiłem, że nic to nie da. Że trzeba go za dupę wziąć.
Wiesz? Mariusz?
Wszystko jest w porządku.
Siadaj do niego.
Na tą stronę go trzeba.
Nie, do tyłu będziemy go trzymać. No dawaj. Dawaj do przodu. Żeby nie rozjedł, słyszysz?
Nie siadaj na nim, nie, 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 nie stawaj. Paweł. Paweł, nie stawaj na nim.
A w lewo kierownicą.
O tak.
Dobrze buderki mam.
Do tyłu, do tyłu, dawaj.
W lewo kierownicą daj, w lewo.
Do tyłu.
W tą stronę.
On wyskoczy, do tyłu.
Daj w moją stronę. Kurwa, bo Paweł bo wypadnie.
Do tyłu on z powrotem wyjedzie. O tak.
No właśnie, dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, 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 do przodu teraz, do przodu. Tylko powoli mnie rozjedzie. Ej, kurwa! Nie, nie, do tyłu całkiem musi dać.
Jebany. Całkiem do tyłu, chłopcy.
Do tyłu, no.
Żeby zacząć od początku.
No, będziemy się trzymać.
No.
Powolutku tylko. Nie tak agresywnie.
No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, śmiało, śmiało, pójdzie. O tak.
Jebany, ale jaki on agresywny jest.
Kurwa, te opony to są, kurwa.
Mariusz, tu dawaj. Jest mniej.
Dobra, następny.
Oj, to jeba. Zobacz, jak Marek. No dawaj tu. Nie, nie przodu było. Przejeżdżasz?
Opa! Właśnie. Radziu!
Czekaj, stój!
Nic ci nie jest? Nic ci nie jest?
Kurwa mać! Za dupę cię za
Za tył, chłopcy! Mariusz, zejdź z niego! Panowie, tego rowku się nie skacze! No, nie kop, nie kop, nie kop już, nie kop. Zejdź z niego i do tyłu, i tyłem. Nie, nie! Zejdź z niego za bumper do tyłu we trzech i wiesz, i do góry. Nie kop. O tak. Dodaj któryś gazu. Polaris. Też stanie. Chyba że ma rozstaw większy. I teraz tak. I ogień. Już dobra. Tak. To już wszystko. Za dupę i do góry. Nie, on już nie wyjdzie, chłopcu. Dobra, nie kop, nie kop, Paweł, nie kop. Jak nie pójdzie za pierwszym, to już nie pójdzie. Za dupę i do góry i do przodu. Strona musi być trochę niżej i wtedy dobrze idzie. Albo wygładzona.
Z tej strony jak nie skakał, to było zajebiście.
To pójdzie, tak. Już tylko tyle?
Ja nawet tutaj z boku jak poszło.
Po świeżym. Po świeżym.
Ale kadr dobry.
Ja myślałem, że przez kierownicę przelecisz. Do tyłu już.
Jakbym puścił gaz, to bym przepaliło.
O.
Nie.
Zaraz brusem wyryje. Chodź, pan się zajdziemy. Bo już to połamać. Tu przejedzie, bo jest pewnie nowa jeszcze karta. Polecam Tour de Forza. Teraz drugi zobaczy, co potrafi.
Dawaj tutaj. Chłopcy, pomóżcie mu z tym stelcem do tyłu i on tędy przejedzie.
Chodźcie, pomożemy.
We czterech. Nie, Radziu, Radziu! Do tyłu i tędy przejedzie. Bo to jak to kurwa ruski czołg wpadnie, to trzeba ośmiu chłopa.
Dawaj tędy! Dawaj tędy!
To nie ta przyjemna jazda. 200 kilometrów.
To jaja robione.